Witam miłośników motoryzacji i fanów tuningu. W dzisiejszym odcinku chciałem zaprezentować Wam kolejne tłumiki z regulacją dźwięku. Jest ich kilka, jednak zasada działania wszystkich trzech jest bardzo podobna. Pierwszy tłumik oparty na eliptycznej puszce tłumika, większej, 130 na 220 mm. Drugi, taka sama zasada działania, tylko puszka elipsy jest mniejsza, 100 na 180 mm. I trzeci tłumik zaprojektowany na puszce okrągłej. Wszystko dla ułatwienia montażu, gdzie kto dysponuje jakim miejscem, żeby sobie mógł dobrać odpowiedni. Poza tym wyposażone te akurat na potrzeby filmu są w zawory elektroniczne, dostępne oczywiście z zaworami podciśnieniowymi. Tak samo dostępne są różne średnice rur dolotowych. Specjalnie środek ukazujący konstrukcję tego tłumika, żebyście lepiej mogli sobie wyobrazić zasadę działania. Zasada działania bardzo prosta. Zamknięty zawór, spaliny wchodzą, zawór blokuje. Siłą rzeczy wymuszony obieg spalin przez perforowaną część tłumika. Następnie za zaworem zbiegają się w główną rurę i wylot spalin. Dodatkowo ciekawym rozwiązaniem jest przetłoczenie na rurze perforowanej. Dzięki temu jest większa różnica między zamkniętym a otwartym zaworem. Tak zwane przetłoczenie to nie jest żaden błąd w produkcji. Tak to ma być, tak to ma wyglądać. Powoduje to, że spaliny, przechodząc przez tą część perforowaną, zostaną minimalnie shamowane, co pozwoli na rozprężenie się spalin po wygłuszonej części tłumika. Dzięki temu jest większa różnica na otwartym i na zamkniętym zaworze. Kierunek przepływu spalin nie ma znaczenia. Tłumik z powodzeniem można stosować jako lewy, jako prawy, jako środkowy, jako końcowy. Wszystko zależy, jakie macie potrzeby, w jakim aucie chcecie ten tłumik zastosować. Oczywiście, jak wszystkie inne tłumiki z regulacją dźwięku, staramy się, żeby były dostępne na magazynie. Czas wysyłki 1-2 dni, żebyście mogli się cieszyć dźwiękiem już pojutrze.